Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj inny format. Yy, z konsoli tutaj prosto. Yy, będę opening miał. Tutaj fajne paczunie są, więc otwieramy najpierw najsłabszą. Ciekawe, co mi tutaj wylosuje. Tam po prostu to jest siłownia, to nie musicie, e, nie musicie się tam martwić. E, tutaj no niezbyt dobrze, niezbyt dobrze. Hmm. Nagrywam to, bo też yy, film mi się nie nagrał. Nagrywałem z szachów i mi się nie nagrało. I no, raczej nie będzie. O, tutaj jakiś walkoucik fajny. S O, Portugalia, Anglia, no to Ruben Dias. Okej, fajnie, fajnie. Jakiś double? Nie, nie ma dubla, okej. Spoko, spoko. Tutaj jeszcze takie... Tutaj... O, Parrot! On strzelał dużo z... Mm, dużo w... na kwalifikacjach do Mistrzostw Świata. Tutaj kolejna paczuszka. Tutaj już trochę lepsze paczuszki są, więc też jest lepiej. Tutaj kolejny walkout. Fajnie. P O, Anglia, okej. To jest trencik, to, to nie trzeba nawet. E, tam, tutaj. Trend, no takie. Okej, może być, może być. Teraz najlepsza paczuszka tutaj. Ten film będzie też już trochę krótszy. Yy, ale zapraszam Was do subskrybowania tego kanału i lajkowania. Może będzie więcej z openingów. I kolejny walkoucik, no to raczej było wiadomo. S O, Francja, Saliba, fajnie. A nie, Konate. Konate plus ktoś tam jeszcze będzie. Musi być double walkout. To jest McAllister. Spoko. Tu jest lucik z tej paczki. Może być. Będzie fotel. I tak. Ym, widzimy się w kolejnych odcinkach. I cześć. Tu jeszcze pokażę. W sumie nie wiem, jeszcze wam pokażę składzik mój. Piękny, ładny. To jest mój skład. Ym.
No i to jest mój skład. Fajnie, jakby to się zrotowało szybciej. O, tak, to jest mój skład. Yy, ten Hincapié jest też fajny. Lubię tego Hincapiego. To jest jeszcze tutaj jest Gabriel. Ten Mariona, Q L. O, tutaj ten ich Hincapié tutaj ma takie statystyki. Yy, takie statystyki ma Livramento. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!